Witam w moim podcaście Genealogiczne Śledztwo. Nazywam się Janusz Stanisław Andrasz i chciałbym zaprosić Was do mojego rodzinnego kręgu. Kiedy zaczynałem genealogiczne poszukiwania, o historii mojej rodziny nie wiedziałem praktycznie niczego. Po kilku latach pracy nad tym tematem chciałbym się podzielić z Wami niesamowitymi historiami, które odkryłem, i opowiedzieć o osobach z bliższego lub dalszego kręgu rodzinnego napotkanych podczas moich poszukiwań. Kto między innymi pojawi się w moich opowieściach? Będą to na przykład sekretarz króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, przedwojenny rektor Uniwersytetu Poznańskiego, współtwórca Polskiego Radia, dowódca dywizjonu trzysta trzy, czy osoba, w obecności której przeprowadzona została pierwsza rozmowa telefoniczna na linii Europa-Ameryka. Zapraszam do słuchania kolejnych opowieści na podcaście Genealogiczne Śledztwo. Szkockie zagadki, Jan Robert Watson, powiernik królewskich sekretów i jego potomkowie. Jan Robert <clears throat> Watson był szóstym z kolei dzieckiem Jakuba i Marianny z domu von Essen. Urodził się w roku tysiąc siedemset czterdziestym czwartym, podobnie jak i wszystkie inne dzieci z tego małżeństwa, w Puławach. Z tej niemałej gromadki Watsonów z pewnością zrobił największą karierę. Nazw funkcji, które wykonywał, odnalazłem w dokumentach bardzo wiele. Był on więc nadintendentem skarbca, tajnym radcą królewskim, konsyliarzem jego królewskiej mości, podskarbim królewskim, a po wyjeździe króla do Grodna był plenipotentem majątku królewskiego w Warszawie. Można jednak powiedzieć, iż był po prostu człowiekiem, który zarządzał prywatną szkatułą króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Dodajmy szkatułą bardzo często pustą, którą właśnie Jan Robert w cudowny sposób napełniał, czytaj pożyczał, pilnował, aby najemcy królewskich nieruchomości na czas opłacali czynsze, organizował przekazywanie pieniędzy królewskim kochankom, artystom, czy będącej ciągle w potrzebie rodzinie. Mówią o tym zachowane listy pisane do niego przez króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Zdarzało mu się na przykład sprzedawać bażanty. Cytuję. Dzisiaj zalecam, jeśli mój brat będzie chciał oddać wać panu bażanty moje, to ich wać pan przyjmij i staraj się sprzedać, jak będziesz mógł najlepiej. Koniec cytatu.
Jan Robert bywał również dyplomatą, ubierając mało wyszukane słowa króla, musiał uspokajać różne wać panny. Cytuję. Panna Franciszka Canaletto pisze do mnie, żądając osobnej stancyi. Powiedz jej wać pan, że niech nie wydziwia, a niech Bogu dziękuje, że ma pomieszczenie przy szwagrze Petersie. Koniec cytatu. A także zdarzało się Janowi Robertowi mediować między różnymi zwaśnionymi stronami. Cytuję. Petraszowej, wdowie burgrabiego Łazienkowskiego, powiedz wać pan, żeby się tą pensyjką pięćdziesiąt złotych polskich obchodziła, póki ja sam nie będę w lepszym stanie. Pisze ona do mnie także, że ma jakąś sprawę z wdową Torrego. Stara się wać pan te kobiety pogodzić. Koniec cytatu. Prawdę mówiąc, nie <laughs> zazdrościłbym mu jego funkcji. O tym, jak z pewnością stresująca była to praca, doskonale mówią zachowane listy króla Stasia do, do swojego mości pana Watsona, z których pochodzą powyższe cytaty. Oto fragmenty kilku z nich, dokładające również cegiełkę do portretu samego króla Stasia, opublikowane w Kronice Rodzinnej w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym. Cytuję. Starzec Reibnitz, blisko dziewięćdziesięcioletni, nie ma sposobu innego życia prócz pensyjki dziesięciu dukatów na miesiąc ode mnie. Heppen, jego pasierb, pisze oto list do tu inkludowany. Trzeba by temu zaradzić. Powiedz wać pan o tym panu kasztelanowi, a potem mi ten list wróci. Następny cytat. Biała na Pokuciu, dziesiątego januaria tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty piąty rok. Pisał do mnie Makarzewicz, list tu przyłączony. Jeśli masz jakikolwiek fundusz, wspomóż go. Jeśli nie całkiem, to częścią wypłacać długu mego. A powiedz mu, żeby mi darował, iż sam do niego nie odpisuję dla wielkiego zatrudnienia podróżnego. Niech Suson nie zapomni odebrać łóżko mechaniczne od pana Zubowa. Cóżeście tam zrobili z wdową Kamenecką? Niech ksiądz Albertandi przyszłe, przyśle tom ósmy Horacjusza du Père Samond et Daisy. Vale et me ama.
Następny cytat. W Grodnie dnia piętnastego januarii tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Mości panie Watson. Na list waćpana dnia dziewiątego januarii daje respons. Dziękuję ci, żeś swojej własności tymczasem awansował to, co na memoriałach najbiedniejszych ludzi przeze mnie pokontowane było. Koniec cytatu. Takie awansowanie, czyli pokrywanie przez Jana Roberta długów króla ze swojej prywatnej kiesy, musiało się zdarzać wielokrotnie. Smutnym dowodem na to są procesy sądowe Jana Roberta i jego potomków z krewnymi króla o ich odzyskanie. Ślady takowych można znaleźć w prasie z początku dziewiętnastego wieku. Pierwsze kilkadziesiąt lat historii moich, mówię moich, ponieważ było więcej rodzin o tym nazwisku osiadłych w Polsce, Watsonów, przyjmując jako jej początek lata osiemdziesiąte siedemnastego wieku, to jak na razie no, spora zagadka. Już jeszcze nie wiem, czy od razu osiedli oni w Poznaniu, czy może na ich drodze było jeszcze jakieś inne polskie miasto, na przykład Gdańsk. Musieli być zapewne, zapewne bogatą rodziną i dość wpływową. Już syn emigranta przecież, Roberta Watsona, protoplasty moich Watsonów, zostaje ważnym królewskim urzędnikiem, pisarzem solnym składu soli we Włostowicach, obecnie, obecnie część Puław. Czyjej protekcji zawdzięczał to intratne stanowisko? Być może silnym związkom rodziny Lubomirskich i Czartoryskich z ówczesną Anglią i Szkocją? Warto bowiem pamiętać, że babka, babką Augusta Aleksandra Czartoryskiego, który żył w latach tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt siedem do tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa, była Katarzyna Morsztyn z domu Gordon of Huntly. Ta córka George'a Gordona of Huntleya, przedstawiciela zubożałego, ale znamienitego szkockiego rodu, poślubiła Kazimierza Czartoryskiego, księcia na Klewaniu i Żukowie. Z tego też powodu dwór Czartoryskich, a potem Lubomirskich w Puławach właśnie, stał się na wiele lat swoistym magnesem zarówno dla nowych emigrantów, jak i dla urodzonych już w Polsce potomków tychże pochodzących z Anglii i Szkocji. To właśnie stąd na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku na całą Polskę promieniowała swoista moda na angielszczyznę, począwszy od fascynacji angielskim modelem ustrojowym, angielskim rolnictwem i ogrodnictwem, jak również mającą swoje początki właśnie w Anglii rewolucją techniczną.
Ważne jest też dla dalszej historii mojej rodziny, ważne jest i to, że wnuk Katarzyny Gordon wraz ze swoją żoną, dziedziczką ogromnej fortuny, Marią Zofią Sieniawską, wśród wielu różnych dóbr ziemskich byli oni właścicielami również i miasta Jarosławia, z którym potomkowie Katarzyny Watsonówny, rodzina Runge, związała się na długie lata. Również i syn Jakuba, no i brat mojej przodkini wspomnianej Katarzyny, Jan Robert Watson, początkowo pracował dla Augusta Czartoryskiego, następnie pełnił funkcję członka Kamery Dóbr Stołowych króla Augusta drugiego Sasa, a na koniec służył na dworze króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, którego matką była przecież Katarzyna z domu Czartoryska, córka wspomnianego już Kazimierza księcia Czartoryskiego. Z pewnością była to jedna z przyczyn, dla których król Stanisław August powierzył prowadzenie swoich spraw majątkowych przedstawicielowi szkockiej rodziny, sprawdzonemu wcześniej przez swojego wuja Augusta Czartoryskiego, Janowi Robertowi Watsonowi. Być może przydało się tutaj również poręczenie znajomego rodziny Watsonów, chyba najbardziej znanego w tym czasie bankiera w Polsce, o którym opowiadałem w ostatnim odcinku podcastu, Piotra Teppera. Dowodem na związki między rodziną Watsonów i Tepperów jest między innymi fakt zostania chrzestnym jednej ze sióstr Jana Roberta przez Piotra Teppera seniora. Mam wrażenie, że jest to znajomość jeszcze z czasów, kiedy i Tepperowie, i Watsonowie mieszkali w Poznaniu. Król Stanisław August był chyba zadowolony z usług swojego szkockiego powiernika, gdyż dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Jan Robert otrzymał dokument indygenat wydany przez polski Sejm uznający obce, no w tym przypadku szkockie, szlachectwo danej rodziny. Indygenat uchwalony był na wniosek króla przez Sejm i opublikowany, podobnie jak dzisiejsze ustawy w Dzienniku Ustaw, dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku w metryce koronnej. Według informacji zawartej w artykule Listy Stanisława Augusta do Jana Roberta Watsona, opublikowanym w dwutygodniku Wiadomości Rodzinne, rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty, w tomie dziewiątym. Oryginał tego dokumentu znajdował się jeszcze przed drugą wojną światową w rękach potomków Watsonów, rodziny Hauke-Bosak, o której na pewno będę jeszcze tutaj nie, nie raz wspominać. Niestety najprawdopodobniej nie ma już osób noszących nazwisko Watson, pochodzących od przybyłego do Polski pod koniec siedemnastego wieku Roberta Watsona. Piszę najprawdopodobniej, gdyż dość dobrze znane mi są jedynie losy potomków Jana Roberta Watsona. W jego przypadku linia męska Watsonów zakończyła się na pięciorgu jego synach, z których żaden nie doczekał się męskiego potomka. Nic nie jest mi również wiadomo o ewentualnym męskim potomstwie któregokolwiek z braci Jana Roberta. W następnym odcinku będę kontynuować dalsze dzieje potomków Watsonów. No a teraz zamiast zakończenia dżingla muzycznego chciałbym życzyć wszystkim spokojnych świąt bożonarodzeniowych i udanego nowego dwa tysiące dwudziestego czwartego już roku. Przy okazji chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy słuchają mojego podcastu. Zerknąłem na statystyki na YouTubie. Od początku powstania podcastu Genealogiczne Śledztwo, czyli od maja tego roku, jest to nieco ponad cztery tysiące wyświetleń, więc całkiem nieźle, biorąc pod uwagę, że na razie żadnej reklamy nie robiłem i ograniczałem się po prostu do e, tworzenia nowych odcinków. Zapraszam już w nowym roku na następne odcinki podcastu Genealogiczne Śledztwo.